W nocy zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami, miejscami zwłaszcza na północy przelotne opady deszczu. Minimalnie od sześciu do dziewięciu stopni Celsjusza, wiatr umiarkowany w porywach do sześćdziesięciu, jedynie początkowo do około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę północno-zachodni. W niedzielę w dzień zachmurzenie przeważnie duże, okresami przelotne opady deszczu, na termometrach maksymalnie od jedenastu do czternastu stopni Celsjusza. Wiatr słaby, umiarkowany, miejscami porywisty, północno-zachodni. W nocy z niedzieli na poniedziałek zachmurzenie duże z postępującymi większymi przejaśnieniami. Miejscami, zwłaszcza w pierwszej połowie nocy, słabe przelotne opady deszczu, temperatura minimalna od sześciu stopni do dziewięciu stopni Celsjusza, wiatr słaby będzie dmuchał z kierunków północnych. W poniedziałek w dzień tymczasem zachmurzenie umiarkowane i duże, lokalnie na północy możliwe przelotne opady deszczu. Temperatura maksymalna wysoka od siedemnastu do dwudziestu stopni Celsjusza, wiatr słaby, wschodni.
Na MeteoRaport zaprosił sponsor, firma Heitztechnik, producent nowoczesnych kotłów peletowych i pomp ciepła. w w w kropka heitztechnik kropka p l.
Sponsorem Meteoraportu było OK Comfort Taxi sto dziewięćdziesiąt sześć dwadzieścia sześć lub osiemdziesiąt pięć siedem i sześć czwórek.
Sponsorem Meteoraportu był właściciel wyrobu medycznego dla osób z problemem otyłości Obesimed Forte. Zmniejszenie apetytu i redukcja nadwagi.
Radio Jard, tu najlepsze przeboje gramy. Radio Jard, wiadomości z regionu mamy. Radio Jard, pozytywnie z humorem z wami. Radio Jard, Radio, Radio, Radio Jard.
Jesteś szalona. Jesteś szalona. Miłość odchodzi, słyszę znów z twoich ust. Zawsze prawda miała jakiś sens. Te dni jak bajka, piękne jak tysiąc róż. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Na pożegnanie dajesz mi uśmiech swój. Ty odchodzisz, wszystko burzy się. Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, jesteś szalona, jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Radio Jard. Serwujemy tylko najlepsze taneczne przeboje.
Reklama.
Najlepsze smaki Podlasia tylko w sklepie Swojak w Wasilkowie. Zakupy na śniadanie, obiad i kolację. Zawsze świeżo i różnorodnie. Domowe kotlety, naleśniki, pierogi, ryby, surówki, mistrzowska babka i kiszka ziemniaczana prosto z pieca. Sklep Swojak zaprasza. Wasilków, ulica Białostocka dziewięćdziesiąt cztery, przy kompleksie hotelowym nad Zalewem. Jesteśmy czynni w każdą niedzielę.
Tylko do jutra oferta specjalna w sklepach i na neonet kropka p l. Do każdego smartfona marki Samsung, Xiaomi albo Realme dodajemy markowe słuchawki bezprzewodowe za złotówkę. Tak, teraz w Neonet wybieraj dowolnie spośród wszystkich smartfonów marki Samsung, Xiaomi albo Realme i zyskaj douszne bezprzewodowe słuchawki o wartości nawet sześciuset czterdziestu dziewięciu złotych jedynie za złotówkę. Oferta specjalna tylko do jutra. Nie przegap takiej okazji. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Zdążysz powtórzyć całą biologię i chemię?
Bez obaw, mamo. Nie stresuj się moją maturą bardziej niż ja.
Och, czuję taki stres, jakbym to ja zdawała. Co robisz, że jesteś taki spokojny?
To proste. Biorę Magne B sześć zmęczenie i stres z ashwagandą.
Z kim?
Z czym? Ashwagandha to roślina, która utrzymuje balans emocjonalny i wzmacnia odporność na stres.
Wypróbuj suplement diety Magne B sześć zmęczenie i stres z magnezem i wyciągiem z ashwagandy. Kupisz w aptekach stacjonarnych i online od Opella Healthcare Poland.
Wszechobecne pyły, klimatyzacja i suche powietrze, promieniowanie U V to tylko niektóre środowiskowe czynniki drażniące wpływające na nasze oczy. Efekt to podrażnienie i zaczerwienienie. Dlatego powstał czerwony Wizik. Krople Wizik tworzą na powierzchni oka barierę ochronną, która nie tylko nawilża, ale również chroni przed podrażnieniem. Wyrób medyczny Wizik można stosować nawet dwanaście miesięcy po otwarciu. Czerwony Wizik. Spójrz na świat bez podrażnionych oczu.
Zdrovit.
Bez laktozy, bez laktozy. Gdzie jest to mleko bez laktozy?
Dolegliwości po spożyciu nabiału? Masz dość wiecznego szukania produktów z napisem nie zawiera laktozy? Sięgnij po Laktokontrol. To specjalistyczny suplement diety ułatwiający trawienie laktozy z mleka. Wystarczy jedna tabletka Laktokontrol przed posiłkiem, by jeść to, co się lubi. Laktokontrol i produkty mleczne znów są bezpieczne.
Zdrovit.
O, nowy smartfon. Skąd miałaś teraz kasę?
Kupiłam używany na Allegro lokalnie. I to z darmową dostawą, bo mam smart.
Teraz z Allegro Smart kupujesz i sprzedajesz z darmową dostawą także na Allegro lokalnie. Promocja trwa do trzydziestego czerwca. Szczegóły na allegro lokalnie kropka p l.
Proszę pani, proszę pana, a w lodziarniach u Grycana milion nagród do wygrania. Trwa loteria, w niej nagrody, kulki, rurki i smartfony. Przyjdź do lodziarni Grycan, wydaj dziesięć złotych, odbierz zdrapkę i sprawdź, czy wygrałeś. Regulamin loterii na grycan kropka p l.
Zapraszam wszystkich, Zbigniew Grycan.
Hej, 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 to ja, piękny i boski Zbyszek Perkowski. Uwaga, to będzie prawdziwy sztos w klubie Skorpio we Wnorach Wiechach. Sobota dwudziestego pierwszego maja, koncert zespołu Focus. Usłyszycie na żywo. Zakochać się w tobie do reszty. Maska, ogień w sobie masz. Czeka na was mnóstwo płyt i zaproszenia na koncerty. Do dwudziestej trzeciej dziewczyny wchodzą gratis. dwudziestego pierwszego maja, sobota, klub Skorpio w Nory Wiechy. Zapraszamy.
To była reklama.
Radio Jard uzależnia od tanecznych hitów i informacji regionalnych.
Moi drodzy, kto już był w tym sezonie na spływie kajakowym? Fani spływów na pewno mają już wszystkie szlaki w naszym regionie obcykane, ale jeżeli ktoś dopiero chce zacząć swoją przygodę z kajakami, to mam dla Was polecajkę. Dla początkujących przyjemny i lekki będzie szlak kajakowy rzeką Supraśl. Możemy naszą wycieczkę zacząć właśnie w Supraślu, a zakończyć w Wasilkowie. Pokonanie tego odcinka powinno zająć około czterech godzin. Jest to piękna i łatwa technicznie trasa. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby zaopatrzyć się w kremy z filtrem i spreje odstraszające owady, bo możemy ich trochę na swojej drodze spotkać. Najlepiej też mieć ze sobą nakrycie głowy, czapkę bądź kapelusz i już można cieszyć się pięknem otaczającej przyrody. To co, kogo namówiłam na kajaki? Mam nadzieję, że ktoś się skusi, a teraz wracamy do muzyki.
Radio Jard. Od nas się nie oderwiesz.